Porozmawiajmy teraz na temat przełomowych produktów naszej firmy. Synergy oferuje system odżywczy, który jest przez wielu ekspertów oceniany jako obecnie najlepsze rozwiązanie. Produkty oparte są na najnowszych odkryciach naukowych i trzykrotnej Nagrodzie Nobla. Te trzy produkty, czyli system Vital 3, zaopatruje nasz organizm w naturalne wartościowe substancje, wyrównuje niedobory składników odżywczych, uzupełnia puste magazyny energii i dzięki temu uruchamia siły samoleczenia naszego organizmu i usuwa złogi. Pierwszym produktem, który omówimy, jest Phytolife, czyli płynny chlorofil do picia. Chlorofil jest jedyną substancją w przyrodzie, która potrafi magazynować energię słoneczną i powstaje w roślinach wskutek działania światła słonecznego, jest zbiornikiem i transporterem energii. Za co jest odpowiedzialny Phytolife w naszym organizmie? Przede wszystkim neutralizuje, odtruwa i oczyszcza organizm, poprawia cerę, odnawia i napina tkankę łączną, polepsza przyjmowanie tlenu przez krew i tworzenie krwi. Ponadto reguluje i przywraca równowagę kwasowo-zasadową organizmu, zwiększa energię komórkową, pobudza przemianę materii, wzbogaca florę bakteryjną układu pokarmowego i odpornościowego, pomaga pozbyć się tłuszczu oraz pomaga rozkładać alkohol. To słońce w płynie wspiera nasz organizm w wykonywaniu ważnego zadania rozkładania kwasów. Dwie łyżeczki Phytolife mają moc 1 kg zielonych warzyw z ekologicznych plantacji. Skład chemiczny chlorofilu jest prawie identyczny ze składem hemoglobiny. Wyniki badań naukowych nad chlorofilem zostały już dwukrotnie uhonorowane Nagrodą Nobla. W roku 1915 dr Richard Willstatter odkrył chlorofil i jego znaczenie w ludzkim organizmie, a dr Hans Fischer w roku 1930 zbadał, że skład chemiczny chlorofilu jest prawie identyczny z hemoglobiną, czyli ludzką krwią. Kolejnym produktem, który omówimy, to Mystify, czyli doskonale wyważone zestawienie witamin, składników roślinnych, minerałów i pierwiastków śladowych. Chroni komórki Twojego ciała przed przedwczesnym starzeniem się. I 30 ml Mystify zapewnia ochronę przeciwutleniającą taką, jaką mają 3-4 kg wysokiej jakości owoce z czystych, ekologicznych plantacji i daje 300% więcej ochrony przed wolnymi rodnikami. Jest to zbadane na podstawie wartości zalecanej przez Światową Organizację Zdrowia. Co robi jeszcze Mystify? Przede wszystkim daje uczucie sytości, zapobiega gwałtownym atakom głodu i wzmacnia naturalną odporność organizmu, zawiera glukozaminę, czyli naturalny budulec naszych chrząstek, a głównym składnikiem produktu jest w 51% jagoda acai. Owoc ten to bogate źródło bardzo silnych przeciwutleniaczy, dłużej utrzymuje naszą młodość.
Badania wykazały następujące składniki Mystify i ich działanie. Przeciwutleniacze, które zmniejszają stany zapalne i przeciwdziałają przedwczesnemu starzeniu się, sterole roślinne, które utrzymują zdrowy poziom cholesterolu, antycyjaniny, które wspomagają system sercowo-naczyniowy, aminokwasy, które poprawiają działanie mięśni i ich regenerację oraz nienasycone kwasy tłuszczowe, które pomagają w procesach trawienia. Mystify zawiera szczególnie wysokowartościową i wyjątkową kombinację starannie dobranych składników i oprócz jagody acai znajdziemy w tym produkcie także winogrono, żurawinę, czarną jagodę, jagodę goi, granat, malinę oraz zieloną herbatę. I zgodnie z wynikami badań klinicznych doktora Norma Shealeya wystarczą już dwie porcje dziennie, aby średnio o 43% zredukować szkody wyrządzone przez wolne rodniki. Jest to najwyższa dotychczas osiągnięta wartość. Natomiast zawartość całej butelki odpowiada 2,59 jednostkom chlebowym i jest to ważna informacja dla wszystkich cukrzyków. Jest to produkt dla nich jak najbardziej bezpieczny. Ostatni produkt, który dzisiaj omówimy, to flagowy produkt firmy Synergy Worldwide, czyli ProArgi 9 Plus, według magazynu Success nazwany przełomowym produktem stulecia. I bardzo prostym językiem mówiąc, jest to rewolucyjny biologiczny przetykacz rur dla naczyń krwionośnych i krwioobiegu, odmładza procesy przemiany materii w organizmie, dodatkowo wywiera efekt odmładzający na żyły i arterie i dlatego jest określany jako dotychczas najlepszy na rynku produkt anti-aging, czyli przeciwstarzeniowy. I ProArgi 9 Plus jest produkowany z biologicznie czystych substancji roślinnych i dzięki swojej opatentowanej, wyjątkowej recepturze zachowuje działanie 24 godziny na dobę, a organizm produkuje tlenek azotu. Tlenek azotu jest cząsteczką, którą naturalnie wytwarza nasz organizm tylko do 25 roku życia, a jest to ochrona przed starzeniem się naszego układu naczyniowego. I w badaniach arteriosklerozy setki studiów wykazały pozytywne działanie L-argininy i tlenku azotu. Za te wyniki została przyznana medyczna Nagroda Nobla w roku 1998 i tutaj możecie Państwo zobaczyć tych trzech naukowców, którym ta nagroda została przyznana. Ja bardzo chciałbym zwrócić uwagę na tego pana pośrodku, czyli doktora Louisa Ignarro, który na podstawie swoich badań napisał bardzo ciekawą książkę, którą Wam polecam, o tytule Nigdy więcej chorób serca, w której właśnie udowadnia, jak działanie L-argininy i tlenku azotu pozytywnie wpływa na nasz układ sercowo-naczyniowy.
ProArgi 9 Plus i jego wyjątkowa formuła pomaga ustabilizować poziom cukru we krwi, znormalizować ciśnienie krwi, działa korzystnie na poziom cholesterolu, polepsza działanie tarczycy, wspiera funkcję serca i wzmacnia naczynia wieńcowe, pomaga zredukować tłuszcz dzięki wzmożonemu spalaniu, po wysiłku pomaga znów odzyskać formę, polepsza sprawność i doznania seksualne. Natomiast najwyższa instytucja medyczna w USA, FDA, potwierdziła 15 dowiedzionych skutków L-argininy i ProArgi 9 Plus posiada certyfikat GMP, jest zgodny z wymaganiami Światowej Komisji Antydopingowej, jest zatwierdzony przez wiele światowych organizacji sportowych, jak na przykład Międzynarodowy Komitet Olimpijski. Podsumujmy, dlaczego te trzy produkty, czyli system Vital 3 jest tak efektywny. Przede wszystkim organizm zostaje odkwaszony, odtruty i oczyszczony, zwiększa się zawartość tlenu we krwi, właściwości krwi i jej ciśnienie zostają naturalnie uregulowane, zostaje zoptymalizowane przyswajanie ważnych składników odżywczych i substancji roślinnych, przeciwutleniacze neutralizują wolne rodniki, dzięki temu widocznie spowalnia się starzenie komórek i następuje odczuwalny wzrost witalności, a działanie widać w najkrótszym możliwie czasie. Oczywiście produkty Synergy Worldwide to produkty najwyższej jakości i nasza firma działa pod czujnym okiem właśnie tych ekspertów. Dr Joe Prendergast, endokrynolog, lekarz roku 2008 w Stanach Zjednoczonych, współodpowiedzialny za formułę ProArgi 9+, dr Bill Keller, ekspert do spraw żywienia Synergy, odpowiedzialny za dział badań produktu, dr Norm Shealy, współtwórca medycyny całościowej w Stanach Zjednoczonych, profesor Beger, ekspert wiodący w klinice uniwersyteckiej Hamburg i dr Siva, ekspert wiodący w Stanach Zjednoczonych w kardiologii w Wyższym Instytucie Serca w Desert. Dr Joe Prendergast, o którym wcześniej wspomniałem, jest jednym z lekarzy odpowiedzialnych za formułę ProArgi 9+. Został on uhonorowany tytułem o nazwie Lekarz Roku. Miało to miejsce w roku 2008 i otrzymał ten zaszczyt od Amerykańskiego Stowarzyszenia do Chorób z Cukrzycą. Nagrodę przyznano mu w szczególności za to, że uratował więcej żyć ludzkich niż jakikolwiek inny lekarz w Stanach Zjednoczonych, prowadził kliniczne badania i dokumentację rezultatów z udziałem ponad 7200 pacjentów. Mniej niż 1% z jego pacjentów trafił do szpitala w ciągu 19 lat i nie stracił żadnego pacjenta z powodu ataku serca lub udaru mózgu w ciągu 19 lat.
O jakości naszych produktów można by było mówić bardzo dużo, ponieważ jakość to nasze drugie imię i Linda Hammond, która jest odpowiedzialna w naszej firmie za kontrolę jakości, zazwyczaj mówi, że my nie zgadujemy, my testujemy i my gwarantujemy jakość, czystość i działanie naszych produktów. Nasza firma przeznacza 2 miliony dolarów rocznie na kontrolę jakości, przeprowadza ponad 600 unikalnych testów kontroli jakości, aby potwierdzić jakość, czystość, siłę działania i bezpieczeństwo naszych produktów, przeprowadza regularne kontrole i audyty wewnętrzne i zewnętrzne, rocznie odrzuca około 5% otrzymywanych surowców ze względu na ich słabą lub niewystarczającą jakość i posiada nagrodę producenta suplementów roku przyznaną przez prestiżowy magazyn Nutritional Outlook. Dlatego te produkty odpowiadają najwyższym standardom jakości i czystości. Receptury i formuły są chronione patentem i mają zezwolenia najwyższych międzynarodowych instytucji kontrolnych, posiadają certyfikat GMP, NSF, są certyfikowane przez instytucję US TÜV, produkowane z najczystszych, naturalnych składników, bez metali ciężkich, pestycydów, benzenu i bez jakichkolwiek genetycznie modyfikowanych składników.